Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn, zapraszam was do kolejnego odcinka z Pokémon Egglocke Challenge White dwa. W ostatnim odcinku pokonaliśmy Skylę, zdobyliśmy kolejną odznakę, która była nam potrzebna na naszej drodze do zostania mistrzem Pokémonów. I dzisiaj będziemy kontynuować naszą przygodę i naszą podróż. Time for a quick hop in my plane. Where did Professor Juniper get to? Bla bla bla. Profesor Juniper przyszła. Hi there! Uh, I hope we can get some good research done on the other side of the mountain as well. That's right, I want you to take this flight too. There is someone I want you to meet in Opelucid City, but we can't get through Twist Mountain right now. We'll just make a quick flight over to Lentown. Okej, czyli teraz czeka nam, nas podróż samolotem wraz z profesor Juniper i Skylą, a przez góry, e, po to, żeby się dostać do e, miasta, które leży za tymi górami. Wybaczycie mi, ale ja napiję się wody szybcikiem jeszcze. Także powolnym kroczkiem sobie będziemy szli. E, samolot Skyly, samolot Skyly, gdzie jest samolot Skyly? O, który to był samolot Skyly? To nie było to, samolot Skyly. Where are you, bitch? Mm, a, one pewnie będą w tym, w tym śmiesznym budynku, w tej wieży kontroli lotów, także tam pewnie musimy wejść, ale najpierw uleczymy nasze Pokemony. A, i momencik, bo przecież ja zdobyłem Litwicka bodajże, którego możemy wymienić na Pokemona. Także wiecie co, ja w takim wypadku od razu to zrobię. Zobaczymy, co ten... Uh, Someone's P C, uh, Move Pokemon. Uh, tak, Litwick został przez nas uh, zdobyty. E, dobra, i teraz kogo chcemy zdobyć? Teraz wybierzemy sobie osobę, która mi bardzo pasuje swoim imieniem. E, tu jest byczek z rowerem, dołączony do niego Grubcio, Hornatak, Illusion. Illusion mnie interesuje, Ognikowa, Muchodron, Slash, Siekierka, Pony, P P Max dostaniemy, Kung Fu, to będzie pewnie jakiś tam walczący Pokémon. Weźmiemy sobie kogoś z boksa pierwszego, bo tutaj w tym boksie pierwszym dalej jakoś nie, nie, nikogo nie, wy, nie wyjęliśmy. Kosiarka, Klocuch, Jądro, Drzeryja, ale jajca, Glut, Słodziaczek, znowu uciekł, Bob, Dragonite, Mika, Wasabi, Kleszcz, Trzy Pszczoły, Kolczatka, Guka, One, two.
Wiecie, co weźmiemy? Weźmiemy sobie Wasabi, dlatego że jeżeli jesteście osobami, które śledzą mój kanał jakoś tak powiedzmy od ostatniego roku, to wiecie, że starałem się wziąć udział w Wasabi Challenge i prawie się pożygałem wtedy. E, więc weźmiemy Wasabi, dlatego że mam związane z Wasabi pewne wspomnienia. Także wymienimy to w ten sposób. Move do Pokémon Party. Teraz zobaczymy, co nam się tutaj wykluje. Muszę zapamiętać sobie, że Litwicka mieliśmy jako numero uno. Um, znaczy jako Pokemona, którego tutaj złapaliśmy. Nie wiem, który poziom miał, e, ale to ja sobie najwyżej potem sprawdzę w którymś tam odcinku. Zobaczymy, co się kryje e, pod nazwą Wasabi, pod imieniem Wasabi. Cóż to takiego będzie? I jest to Aron. Holy shit, jak ja lubię Arona. Jak ja lubię Arona. O! Ale ja lubię tego Pokemona. O, fuck, czemu ja mam w miarę dobrą drużynę w tym momencie? W miarę taką sensowną mam tą drużynę. E, Wasabi. Okej. Zobaczymy, jak ten Wasabi wygląda. Zobaczymy, jakie ma ataki. Może na przykład się okaże, że będzie lepszy niż Timeberg, ale wątpię, bo w Timeberg jednak ma w sobie to coś, co mnie jara. Tak, no on ma tylko Tackle, Harden i Endeavor. I co mu rośnie? Rośnie mu Special Defense, a spada mu Defense. No powiedzmy, że okej. Powiedzmy, że okej. Nie jestem fanem tego. Tak, na razie Wasabi niech zostanie w komputerze, bo na razie nie jest potrzebny, ale w razie czego mamy, mamy bardzo fajnego Pokemona. Mm, także jestem jak najbardziej za posiadaniem Wasabiego. Dobra, w każdym razie gwiazdka wraca do naszego party. Wasabi tutaj zostanie. Mamy pięć Pokemonów w zapasie, czyli prawie całe party, tak żeby w razie czego mieć e, naszą ekipę mm, gdzieś tam w zapasie. No dobra, i w takim wypadku ruszamy sobie tutaj. O, nie mogę trafić. Problemy z celnością to jest problem, z którym się zmaga większość ludzi na świecie. <laughs> Looks like the professor reached a stopping point in her investigation. Tak, jesteśmy gotowi na to, żeby polecieć do Lentes Town, czy jak to się tam zwie. Bianka oczywiście musiała wparować tutaj e, i musiała nam przerwać naszą chwilę. Mm, naszą chwilę takiego wiązania się ze sobą nawzajem. Już poznaliśmy lepiej Skyle, profesor Juniper. Bianka nas kompletnie nie obchodziła i Bianka musiała wparować i przerwać nam ten magiczny moment. I teraz ta bardzo rozwinięta cutscenka, której jesteśmy świadkami. Wow, wow, zupełnie inny świat, to jest zupełnie nowy świat w świecie Pokemonów. No i doleciliśmy do Lentimas Town. A, tak, przydałoby się, żeby nam powiedziała, czemu tu jesteśmy. Um, Okej, czyli Team Plasma gdzieś tutaj są. Planują użyć legendarnego Pokemona, żeby przejąć Unovę. Um, są dwa Pokemony legendarne, Reshiram i Zekrom. E, dwa lata wcześniej Reshiram i Zekrom. E, Obaj rozpoznały jednego trenera jako bohatera. Znaczy swoich dwóch trenerów jako bohaterów. Podążają za tymi trenerami, więc Team Plasma nie powinna być, uży- być w stanie użyć jakiegoś Pokemona Smoka. To prawda, co mogą planować. Um, jest dużo, czego nie wiemy na temat Reshirama oraz Zekroma, dlatego e, chciałabym się dowiedzieć, co Gym Leader z Opelucid City, Drayden, e, ma do powiedzenia na ten temat. Jest liderem Pokemonów Smoków, e, więc może coś wiedzieć. Mm, więc jesteśmy w końcu w momencie, kiedy powiem wam, czemu was tutaj sprowadziłam. Chciałabym, żebyście poszli do Opelucid City i usłyszeli, co Drayden ma do powiedzenia. E, chciałabym, e, żebyście mi pomogli, e, jeżeli się coś stanie. Oczywiście, że tak. Em, najlepiej jest się nie angażować w sprawie Team Plazmy od samego początku, jeżeli jednak e, usłyszycie, co Drayden ma do powiedzenia na temat Pokemonów Smoków, e, będzie naprawdę interesujące i co najważniejsze, pomoże wam to uzupełnić strony waszego Pokédexu. A Bianka, będę w wulkanie zaraz kawałek tutaj. A zbadam plotki, które usłyszałam na temat rzadkiego Pokemona ognistego w Reversal Mountain. Będę starał się wam tłumaczyć to tak w biegu, to co oni mówią. Wydaje mi się, że chyba to jest najbardziej sensowne wyjście. A Drayden jest liderem, no jest gym liderem, a więc jeżeli nie pokonasz go w walce Pokemonów, pewnie z tobą nie będzie rozmawiał, więc musimy go pokonać jako lidera. Um, Okej, to jest... Aha, czyli tutaj możemy sobie wrócić w razie czego do a, Mistralton City. Okej. Um, zacznijmy naszą zwiedzanie tego miasta od Pokémon Center, dlatego że jak wiecie, zawsze w Pokémon Center ktoś interesujący się może znaleźć. He, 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 jesteś trenerem, prawda? Nic nie mów, po prostu to weź. Spell tag. Od takiej starszej babci dostaliśmy spell taga. E, niech Pokémon trzyma spell tag i wzmacnia to siłę ataków Pokémonów duchów. O, posiadasz spell tag. Gdzie znalazłeś? No chyba mam problemy z pamięcią. Ehm, chłodny umysł nie czuje gorąca. Ależ to była mądrość. Um, hmm, masz, masz, e, masz zamiar sprawdzić, co jest w wulkanie? Wulkan tutaj jest tego samego rodzaju, ja, e, tego samego rodzaju co Stark Mountain w regionie Sinnoh. Fantastycznie. Okej, uleczymy się tutaj tak pro forma.
Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę krótszy, dlatego że nie chcę już się tam wdawać w jakieś eksploracje dalekich terenów e, poza tym miastem, dlatego pozwiedzamy sobie szybko to miasteczko. No to jest taki odcinek dzisiaj e, powolny. Co ma ten pan do powiedzenia? Czemu jestem w podróży? Pamiętasz dokładnie, czemu ty podróżujesz? Oczywiście, że ja pamiętam, czemu ja podróżuję. Dostałem Pokemona i chcę być najlepszym e, trenerem Pokemonów na świecie. A ten quiz jest trudny. Co się stanie, jak naciśniesz Select, podczas gdy sprawdzasz mapę? E, nie wiem, ponieważ nie mam mapy. Ja też nie wiem, może mam mapę. Hej, trenerze. E, ruch, który ci rekomenduję, e, to żaden inny niż Magic Coat. Magic Coat może odbić jakikolwiek e, cios przeciwnika, który em, zmniejsza statystyki albo e, zadaje e, obrażenia kondycyjne, czyli poisony i inne pierdoły, e, podczas tury, e, w której ten ruch jest użyty. E, są jednak e, ruchy, których Magic Coat nie może odbić, więc bądź ostrożny. Um, jestem mistrzem Move Tutorem. Jestem, o, jestem, mam obsesję na punkcie Blue Shardów. Przynieś mi Blue Shardy i ja podziękuję ci, ucząc jednego Pokemona ruchu. Do you want me to teach your Pokemon move? Um, mam jeden Blue Shard, więc się niewiele nauczę. Ale czy jest tutaj... O, nie ma. Icy Wind. A, bo jest problem, bo... Tak, przepraszam. Ponieważ um, Morski Bob będzie jedynym z chyba dobrym Pokemonem na Pokemony Smoki, z którymi się będziemy mogli zmierzyć. I on ma tylko Aurora Beam. A chciałbym, żeby on się nauczył Ice Beam. A, a zdobycie T M-a Ice Beama a będzie do, możliwe dopiero przy ostatnim gymie, więc troszeczkę po nie w czasie wtedy będzie, no ale tru-, cóż, trudno, jakoś będziemy musieli to przeżyć. E, jest mi ok, nawet jeżeli jesteśmy przy wulkanie, dzięki mojemu malutkiemu Krokorokowi. On naprawdę rządzi. Okej, wyjdziemy jeszcze do tego domu, zobaczymy, co w tym domu się dzieje. Jest jakiś starszy pan. Urodziłem się tutaj i umrę tutaj. Lentimas Town jest miasteczkiem, jest małym miasteczkiem, ale mi to nie przeszkadza, ponieważ nie znam żadnego innego miejsca. I tak właśnie żyją większość osób, które mieszkają w małych miasteczkach, przynajmniej tak mi się wydaje. Hmm, por-, przemówiłeś do mnie. Jesteś całkiem dobrym trenerem. Lubię cię. Take this T M. Dostaliśmy T M-a Charge Beam. A nie wiem, czy to nie jest elektryczny atak. Bardzo możliwe. Um, Charge Beam czasami zwiększa special attack użytkownika. Jeżeli się uda, um, moc będzie wzrastała i wzrastała. I ta starsza pani um, Nie ma tu nic innego poza pięknem tutaj. A, aczkolwiek Skyla dostarcza rzeczy, których nie posiadamy. A także Skyla odwala kawał dobrej roboty, latając do tego, fuck, do tego miasta. A tak czy siak, zwiedziliśmy to miasto. Jeszcze zobaczymy tylko, czy tutaj coś jest na tym może. Na pasie startowym, tak, jeszcze tutaj są ludzie na pasie startowym, także jeszcze z nimi pogadamy. Jeżeli pogoda się zmieni, um, descent, a, sceneria z samolotu również się zmienia. Jeżeli klimat się zmieni, e, lokalna architektura również się zmienia. Ok, dobrze wiedzieć. W każdym razie tu już wychodzimy na inną drogę, na Reversal Mountain. Tam mamy jakieś schody, ale nie jestem pewien, czy możemy się tam dostać. Wydaje mi się, że właśnie nie. Um, przynajmniej nie tędy, ale możemy się tam dostać tędy. Aczkolwiek gdzie to nas doprowadzi? Aha, po prostu po Pokebola. Okej, dostaliśmy Firestone, więc w razie czego będziemy chcieli Felixowego ewoluować w tym momencie, to mamy Firestone. W każdym razie, to by było na tyle w tym odcinku. Wiem, że nie był najbardziej porywający, aczkolwiek nie chcę ruszać dalej, dlatego żeby tam jakoś sztucznie potem nie przedłużać i przerwać w jakimś głupim momencie. Ja się z wami żegnam, zachęcam was jak zwykle do lajkowania, bądź też dislajkowania tego filmu, jeżeli wam się podobał, czy też wam się nie podobał. Zachęcam was również do pisania komentarzy, które zawsze czytam i staram się na nie odpowiadać. I przede wszystkim zachęcam was do lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku, gdzie znajdziecie wszystkie potrzebne informacje, wszystkie najświeższe informacje, które mam wam do przekazania. Link znajdziecie oczywiście w opisie. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Na razie i pa!